Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny komiksowy unboxing na moim kanale. Przyszła do mnie dość spora czy ciężka, nie wiem, ale jednak paczka od Gildii, więc sprawdźmy, co tam się znajduje naszym Green Lanternowym nożykiem. Oczywiście zanim to zaczniemy, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. Będzie mi wtedy bardzo miło. A tymczasem bez zbędnego owijania w bawełnę spróbujmy się dostać do naszej paczki i zobaczmy, co też się tam kryje. Nie jest to dwie czy trzy pozycje, jest ich ciut, ciut więcej, troszeczkę może zaległości, troszeczkę może takich nie nowości, ale komiksów, które chciałem mieć, aczkolwiek nowości myślę, że też jakieś się znajdą. Przede wszystkim, wow, sporo, sporo tej folii bąbelkowej tutaj się znalazło. A ja wydobywam na bok, biorąc pudło. Tutaj rozwijam oczywiście, moi kochani, i troszeczkę w tajemniczy sposób zacznę od takiego w sumie niewiniątka. Kosmiczna przygoda koali Joello. Nie wiem, czy wiecie, ale ja jakiś czas temu naprawdę bardzo się zachwyciłem twórcą Kosmiczna Ekspedycja Kubę i pomyślałem, on dosłownie tam dziesięć złotych kosztował taki mały zinik. Stwierdziłem, że też będę chciał sobie go poznać i zobaczyć, coś też tam jest. Jakiś taki sentyment chyba mnie złapał, a ja nawet nie chyba osiem złotych czy siedem zapłaciłem za to, więc mówię, dam temu szansę, wezmę takiego małego zinka, a czemu nie, prawda? Trochę też mm, męskiego bym powiedział, tu już <laughs> dobywam e, męskiego takiego klimatu tutaj, żeby mm, dać. Będziecie się śmiali, ale od czasu do czasu jestem ciekaw tego typu rzeczy. Powiem tylko, że na zawsze razem. Muszę zasłonić tutaj. Zobaczymy tą mangę dla starszych panów. Odkładam na bok. Nie chcę tutaj yy, wam, że tak powiem, część z was pewnie się już śmieje, a nie, ale że nie powiem, że, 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 że nie chcę tutaj bardzo na YouTube'owym, na YouTube'owej treści prezentować. Takie jest, oj, fajne rysunki, można powiedzieć. Dobra, odkładam to na bok, żeby nie korciło losu. A tymczasem przechodzimy do troszeczkę innych pozycji. Przede wszystkim mam tutaj sceny z życia murarza. Tylko dla <laughs> dorosłych też, żeby było śmieszniej. Ale o co chodzi? Kto oglądał mój kanał, doskonale wie, że mm, jakiś czas temu spotkałem Maćka Pałkę. Byłem u niego w nowym jego W jego firmie, tak, w wydawnictwie Komiks Dnia. I tam właśnie rozmawialiśmy o tym komiksie między innymi. I on przecież, Maciek Pałka, tutaj właśnie jest wśród wielu innych twórców, jak choćby Unka Odia, prawda, jest Marek Turek, jest Rafał Szłapa, jest Jerzy Szyłak, bardzo no tak kontrowersyjny, tak, twórca, jeżeli chodzi o mm, komiksy. Więc pomyślałem, że kurczę, ja jeszcze jakimś sposobem tego komiksu od Timofa nie miałem, więc pomyślałem, że no kurczę, trzeba to nadrobić, prawda? I zobaczyć, co to tak naprawdę jest. Są różne śmieszne i nieśmieszne, bym powiedział, rysunki. Także tak to wygląda. Inną pozycją jest um, komiks Lovecraftowski, czyli Szaleństwo, Góry, tak, Góry Szaleństwa na bazie właśnie Lovecrafta. I też jest to komiks od wydawnictwa Timof, Adama, Adama Fydy. I tutaj też bardzo był chwalony. Ja kiedyś z nim miałem do czynienia, ale chciałem go mieć dla siebie. Dla siebie, bo rysunki też są bardzo fajne. Komiks jest klimatyczny, więc Timof tutaj zawitał ponownie na moim, na moim tutaj kolekcjonerskim, tak, miejscu półkowym. No i przede wszystkim, wow, moi kochani, Marvel. Nie, ja nie czytam Marvela, prawda? Nie czytam, ale musiałem ten komiks kupić z jednego względu tak naprawdę. Czy część z was się domyśla? Dałem wam trzy sekundy na przemyślenie i jeżeli ktoś ogląda faktycznie całe te moje unboxingi, niech napisze w komentarzu, że zaraz po tych trzech sekundach domyślił się, o co chodzi. Raz, dwa, trzy. Jimlee, prawda? Kto zna mnie już dobrze, dość dobrze przynajmniej, po części wie, że uwielbiam tego rysownika. To jest mój ogólnie ulubiony rysownik. No i od Marvela się bardzo broniłem, ale jednak stwierdziłem, że ten komiks chcę mieć. Nostalgiczna podróż do rysunków Jima Lee, do X-Menów jeszcze z czasów T M Semic, prawda? dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć cena okładkowa, go można kupić taniej oczywiście. No i stwierdziłem, że kupię, nie wiem kiedy go przeczytam, pewnie to będzie długi czas, ale po prostu stwierdziłem, że chcę jednak go mieć na swojej półce. Wiem, że to są historie mm, takie trochę wyjęte pewnie z, nie wiem, gdzieś tam z tych części, ale no to po prostu, no, no Jimlee i ten Jimlee, kiedy jeszcze, jak to ktoś powiedział, szukał swojej tożsamości w rysunkach i pomyślałem, że kurczę, no jednak chcę mieć ten komiks. Dla zasady, prawda? Przede wszystkim okładka jest świetna, bardzo mi się podoba. Także mamy Jima Lee. No i na koniec zostawiam sobie dwie takie, bym powiedział, totalne nowości. Pierwszą nowością jest Gwiezdnyport, powieść graficzna George'a Martin, Martina. Rysunki i adaptacja Raya Goldena. Piękna też okładka z bardzo takimi ładnymi, wypukłymi, bym powiedział, tymi napisami. siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cena. No i jestem ciekaw tego komiksu. W ogóle powiem szczerze, on się pojawił znienacka, bez planowania, tak po prostu. Gdzieś mi się spodobał, zainteresowało mnie, pomyślałem, zobaczymy, dam mu szansę.
Wydawnictwo Zysk i S K, prawda? Jak tutaj możemy sobie zobaczyć. No i na koniec jeszcze ostatnia komiksowa nowość. Komiks niezależny, też bym powiedział, malarz Łukasza Godlewskiego. Oczywiście, gdyby ktoś chciał zobaczyć rozmowę z Łukaszem Godlewskim, zapraszam Was na kanał Sylwka, mojego przyjaciela, gdzie tam on oczywiście przeprowadza z nim wywiad. Sylwek pewnie mnie skarci w jakimś komentarzu, ale nie pamiętam, czy on już zrobił recenzję tego komiksu, czy jeszcze nie. Także Sylwek, sorry. <laughs> Ale zachęcam, naprawdę. Zajdź, za, zobaczcie kanał Sylwka, tam naprawdę jest dużo ciekawej treści. Ehm, zasubskrybujcie, możecie być na bieżąco przecież dzięki temu wtedy. Także mówię, zainteresowało mnie to. Ja stwierdziłem, że no, będę wspierał twórców niezależnych. Zdecydowałem się za swoje tak ciężko zarobione pieniądze kupić ten komiks. Tym bardziej, że Sylwek powiedział, że on jest taki w klimatach lovecraftowskich trochę, więc mi się na pewno powinien spodobać. Także no, zobaczymy. Więc tak to mniej więcej wygląda, moi kochani. Dziękuję Wam bardzo oczywiście, że chcieliście chwilę ze mną pobyć tutaj, zobaczyć, co też nabyłem. Fajny zestawik, ja się z niego cieszę. Wam oczywiście dziękuję, że pobyliście ze mną tą krótką chwilę. Oczywiście zachęcam, żebyście skomentowali, polubili, udostępnili. Pamiętajcie o Jimlee, o napisaniu komentarzu. No i oczywiście nie zapominajcie też, aby udostępnić i polubić, a jednocześnie zajrzeć na stronę lubię komiksy kropka p l, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Tymczasem z Wami się żegnam, widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!